Znajdujemy się w Karczewku w województwie wielkopolskim na plantacji Very Good Berry. Znajdujemy się w miejscu, gdzie jest cały system fertygacji i nawożenia. Mogą Państwo zauważyć środek węglowy Carbohumic. I to, o czym jeszcze chcieliśmy wspomnieć, to kwestia pH w glebie i zakwaszania pożywki, która, która jest tutaj stosowana. A pamiętajmy, że idziemy w kierunku ekologii. Bartku, jak, jak sobie z tym radzisz?
W chwili obecnej radzimy sobie tak, że stosujemy jednak kwasy azotowe, fosforowe, potasowe i inne. Natomiast y, przygotowujemy się do systematycznego zejścia z tymi kwasami do minimum lub ich wyeliminowania drogą y, właśnie poprzez stosowanie y, węgla organicznego y, do filtrowania wody. Zaczynamy takie próby robić y, z filtrami węglowymi, które spowodują naturalne zakwaszanie na poziomie cztery i pół do pięciu, bo takie w tej chwili utrzymujemy, nie schodzimy niżej. To też wa- warto powiedzieć, że przy stosowaniu węgla pod korzeń i ściółkowaniu możemy znacznie zejść z kwasami azotowymi.
Ale też ustabilizować to pH nadane w glebie.
Tak, ustabilizować pH, które, które już mamy w glebie, zrobić.
Czyli warto to zaznaczyć, że kolejnym elementem, gdzie możemy użyć węgiel organiczny, węgiel brunatny, to są filtry, które powodują zakwaszanie wody do odżywiania. Naturalny sposób zakwaszania wody do odżywiania, o czym poinformujemy Państwa i efektach wiosną.
Tak. I jeszcze jedno bym dodał, że to stosowanie węgla już do ściółki, tak jak wspomniałaś, już widzimy też, że tego kwasu musimy schodzić w sezonie nawet, musimy je systematycznie schodzić z zastosowaniem kwasu azotowego, żeby nie przenawozić.
Zużywać coraz mniej. Czyli samo opłukiwanie węgla już tą glebę nam zakwasza.
Tak, samo opłukiwanie, tak.
Bartek, powiedz nam, czy założenie plantacji w węglu yy, wiąże się również z oszczędnością wody? Czy możemy tak powiedzieć, tak? Zakładając plantację, gdzie mamy dodatek węgla organicznego, węgla brunatnego, yy, poprzez jego właściwości właśnie fizyczne i chemiczne możemy ograniczyć yy, podawanie wody. Czy jesteśmy w stanie tą wodę zaoszczędzić?
Jak najbardziej jesteśmy, z tym, że trzeba zwrócić uwagę, że, ta, że tego typu nasadzenia muszą się odbywać według mnie, według mojej wiedzy i z tego, co tutaj widziałem, w gruncie rodzimym. E, mamy dwa rzędy posadzone w sposób tradycyjny, czyli z użyciem kory wymieszaną z gruntem rodzimym, tak.
Typowej mieszanki.
Porównanie mamy takie, że zużywamy połowę mniej wody.
Czyli potwierdza się to, co już wcześniej podawaliśmy, tak, na wcześniejszych plantacjach, że to zużycie wody można ograniczyć nawet o, o połowę, a to jest bardzo dużo.
Można, można, z tym, że grunt rodzimy z węglem i dodatkowo jeszcze tu mamy taki, można powiedzieć, nowatorski sposób prowadzenia plantacji poprzez użycie tensjometrów. Tensjometry, które są podłączone bezpośrednio pod elektrozawory i po przekroczeniu y, odpowiedniej wilgotności gleby tensjometr wyłącza nawodnienie. Natomiast y, jak najbardziej tutaj zasługą jest węgiel i gleba rodzima, ponieważ w rzędach dwóch, które mamy tutaj nasadzone w sposób tradycyjny, czyli z użyciem kory, widzimy, że po pierwsze tej wody idzie znacznie więcej, oprócz, oprócz włączonych nie ma jej co zatrzymać.
Więcej. Czyli nie ma co jej zatrzymać, nie ma co jej zatrzymać.
Widać, że borówka jest wygłodzona, widać też, że potrzebuje więcej składników mineralnych. Do tych dwóch rzędów, żeby w ogóle w tym roku coś zebrać, musieliśmy, widać było po roślinach, że, że liście żółkną, mają niedostatki, niedobory.
Niedobory.
Stosowanie węgla i gruntu rodzimego w porównaniu do kory jest taka, że jeszcze dodatkowo oprócz tych składników mineralnych w postaci fertygacji, która tu idzie na plantację, musieliśmy posypowo też stosować i to, i to dosyć, dosyć dużo, żeby, żeby efekt był podobny.
Odżywić. Odżywić.
Także woda, zwłaszcza przy tym, że ceny wody, o tym plantatorzy też sobie nie zdają sprawy, co się będzie działo niedługo z wodą i że za wodę trzeba będzie płacić i to duże pieniądze. Dlatego tutaj, no, można powiedzieć, na razie czysty zysk. A w, w myśl taką, że ta plantacja rośnie.
No i ta świadoma, świadoma odpowiedzialność, tak? Tą wodę trzeba trochę oszczędzać. No.
Drodzy Państwo, chcieliśmy pokazać też, jak ta ściółka wygląda z bliska, na jaką, na jaką głębokość jest to wyściółkowane. Tutaj widać, że nie ma, że nie ma w ogóle, można powiedzieć, ziemi, żadnej gruntu rodzimego, bo to jest też ważne, żeby... O, tu już dochodzimy do gruntu rodzimego i tak to, i tak to wygląda. Warstwa, warstwa węgla jest mniej więcej około pięć do ośmiu, nawet do dziesięciu centymetrów. Ważne przy ściółkowaniu jest to, żeby odseparować, żeby nie było kontaktu gleby rodzimej z węglem, który jest już wyściółkowany, tak jak w ten sposób tutaj robię, ponieważ wtedy powoduje to to, że chwasty zaczynają nam po prostu szybciej rosnąć i będziemy mieli problem. Także jak ściółkujemy, to, to tylko węglem i już nic z tym nie robimy.
Bartku, jeszcze jedno pytanie. Koszty założenia plantacji jednohektarowej w takim właśnie systemie.
Mówimy o ściółce.
Mówimy o węglu jako e, dodatku do gleby rodzimej bez zastosowania tradycyjnych mieszanek i ściółkowaniu węglem.
Koszty
Żebyśmy mogli porównać do tego, jak używa się tradycyjnych ściółek i tradycyjnego e, substratu do borówki.
na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że są to koszty rzędu dwudziestu pięciu trzydziestu do trzydziestu pięciu tysięcy przy zastosowaniu węgla, czyli koszty, można powiedzieć, porównywalne przy tradycyjnej uprawie. Natomiast, tak jak już wspomnieliśmy, Zdecydowanie na
Długi okres, czyli inwestycja długoterminowa.
przełożeniu, tak, przy założeniu długoterminowym węgiel jak najbardziej jest, wypada korzystniej z racji tego, że nie musimy robić tego w okresie co dwa trzy lata, tylko myślę, że co, co pięć osiem lat uzupełnienia.
Uzupełniać.